Mi się wydaje, że z bardzo prostego powodu, no bo Magda Gessler jednak jest aż tak szanowaną gwiazdą w Polsce, że być może teraz panią dziwię.
Uciszam wszystkich.
Powiem pani inaczej, że Magda Gessler być może budzi strach.
To jest właśnie to, z czym walczę, bo to jest kompletnie przesadzone. Dlatego, że ja naprawdę nie tłukę talerzy. Już nawet w kuchennych rewolucjach jest za mało stłuczonych talerzy, więc wydaje mi się, że jestem bardzo czuła i przychylna i przyjazna tym restauracjom. Ale widać, te bad newsy są w Polsce bardzo mile widziane. Także, że dobrze, no trudno, no mam taką aurę, mam nadzieję, że w końcu przekonają się, że jestem najlepszą osobą na świecie. Jeszcze jak przeczytają moją książkę, to już w ogóle powinni zbastować, bo naprawdę przeżyłam dużo, jestem dalej uśmiechnięta, sympatyczna, więc nie widzę powodu takiego strachu. Przecież nie powiem pani, że jest źle ubrana. Naprawdę, obiecuję, chociaż mam ochotę.
I kiedy pani faktycznie fajnie, że wspomniała o kuchennych rewolucjach, bo to jest zawsze jeden z takich absolutnie głównych powodów, dla którego się spotykamy. 3 marca wracają kuchenne rewolucje z nowym sezonem. Ja już po prostu odliczam dni do tego, żeby zobaczyć, co tam się działo. Dlatego też bardzo takie proste pytanie na sam początek, ale czy kiedy pani realizowała konkretnie ten sezon kuchennych rewolucji, czy zauważyła pani może, że pandemia trochę przygasza?
Przygasza to rewolucję?
Nie, że pandemia ma stosunek zniżkowy teraz, że ona po prostu się wygasza samoistnie w sobie.
Nie, to ja już to czuję od dłuższego czasu i wiedziałam, że z końcem marca praktycznie pozbędziemy się tego problemu. <laughs> Także już teraz mam nadzieję, że będziemy mieli przynajmniej z tej strony święty spokój.
Bo faktycznie odcinki dwóch ostatnich sezonów Kuchennych Rewolucji pokazywały nam fantastyczne sposoby, w jakich pani znajdowała rozwiązanie na to, żeby z tą pandemią walczyć. Były słoiki, były dania na wynos, były okienka.
Do dzisiaj są. Bo już to zostało i to jest bardzo fajne jednak, że po właśnie tej pandemii został zwyczaj jednak wysyłania jedzenia czy kupowania jedzenia właśnie zapakowanego do domu. To jest cudowne, dlatego że no, ci, którzy nie mogą, nie mają czasu, żeby usiąść i zjeść, mogą to samo zrobić u siebie w domu, ucztować w domu.
Czyli rozumiem, że ten aspekt wynosów też jest teraz dla pani ważny, realizując te odcinki.
Bardzo jest ważnym aspektem i wszystkich proszę, żeby to robili. I też proszę, że jeżeli ktoś nie zje dania do końca, żeby broń Panie Boże tych resztek nie wyrzucać, tylko zapakować je ekologicznie, zabrać do domu, żeby jednak jest za dużo ludzi głodnych, żeby wyrzucać jedzenie. To samo się dzieje w fukierze. Jeśli nie zjesz tego dużego kotleta, to połowę zabierasz do domu i on wtedy smakuje 10 razy lepiej.
A czy zauważyła pani może, nie wiem, czy to jest dobre słowo, a taki trend u restauratorów przy tym kręceniu Kuchennych Rewolucji, że oni przez to, co się wydarzyło na świecie, nabrali więcej pokory teraz?
Wydaje mi się, że są bardziej chłonni wiedzy i zaczynają w nią bardziej wierzyć, chociaż na przykład moje kuchenne rewolucje w Sosnowcu, odczułam jego brak zaufania, natomiast kompletnie mi to nie przeszkadzało, bo wiedziałam, że gdzieś w środku jest to człowiek akcji, jest to człowiek czynu, jest to młody człowiek, który chce mieć ogromny sukces. Zresztą jego restauracja była bardzo pięknie zrobiona i zresztą nazwa tej restauracji była dosyć prowokacyjna jak dzisiejsze czasy, bo nazywała się Nierząd.
Mhm.
I była zrobiona taka antykomunistyczna, antydyktatorska Polska, która mówi wszystkiemu nie. I naprawdę to było bardzo odważne i ta dekoracja była bardzo dobrze zrobiona. Absolutnie nie zdała egzaminu.
Mhm.
Nie była jadalna. I teraz co zrobić w Sosnowcu, żeby coś dobrego zjeść i żeby ludzie chcieli przyjść? Jaką restaurację, o jakiej kuchni należy zrobić w tym momencie? No, wymyśliłam coś fantastycznego, zobaczycie to już w programie, ale jest tak pysznie i tak apetycznie i tak ładnie, naprawdę tak ładnie, że nie mogę w to uwierzyć.
Mhm. Mhm.
Jest to zupełnie jakby do góry nogami przewrócona historia.
Mhm.
I to jest teraz Białystok, no też bardzo ciekawa rewolucja, bardzo, bardzo w Akademiku mała knajpka, która stanie się pewnie centrum takiego życia kulturalnego studentów i młodych ludzi, bo jest też do góry nogami.
To musiał tam na panią czekać pewnie wianuszek studentów, żeby chociaż zobaczyć panią w ogóle.
Jest jednak jeszcze COVID i jakby organizacja planu robi tak, żebym jednak stykała się z najmniejszą ilością ludzi.
Mhm.
Wszyscy są wymazani na planie, wszyscy są wymazani w fukierze.
Mhm.
Uważamy bardzo, bo nie można stracić, znaczy czujności, żeby móc dalej pracować.
Mhm. Wyjęła mi pani tak naprawdę teraz to pytanie z ust, bo o te wymazy chciałem się zapytać. Pani jest autorytetem kulinarnym, gastronomicznym, restauracyjnym dla absolutnie wielu osób i bardzo mi się podoba, jak jasno pani i klarownie stawia sprawę. Według mnie powinny być wymazy nie tylko wśród personelu, ale i również wśród osób, które wchodzą do restauracji. Czy my... Mhm.
Dla mnie to było po prostu coś idealnego, żeby ludzie chcieli się wymazywać przed wejściem do restauracji, bo wtedy na nikogo i siebie nie narażają na nic. Po prostu jest to bezpieczne.
Mhm.
To bardzo śmieszne, że w Kanadzie, w której byłam niedawno, wymazy weszły chyba tydzień temu. W ogóle nie wiedzieli, że coś takiego istnieje.
Mhm. Mhm.
I nie można tego było nigdzie kupić. Także dla mnie to było naprawdę dosyć trudne, bo ja nie chciałam nigdzie iść. Ja się po prostu bałam.
Mhm. Mhm.
Mimo że tam ta ilość zachorowań jest bardzo niska. Natomiast w Polsce, no w tej chwili każdy normalny człowiek ma parę wymazów w domu. I na przykład jak ja idę do mojej córki odwiedzić moją wnuczkę, to przedtem się wymazuję. Nie ma tak, że ja wejdę tam tak z ulicy.
Mhm.
I oni tego rygorystycznie ze swoimi przyjaciółmi przestrzegają.
Mhm.
Tak samo było na ślubie Lary.
Mhm.
Wszyscy byli wymazani, ale to śmieszne. Co 8 godzin.
U mnie w firmie, tak zdradzę pani, co 72 godziny, żeby w ogóle kręcić się, przebywać w biurze. Co 72 godziny musimy robić wymazy.
I to jest sposób, od którego nie odejdę jeszcze długo.
I rozumiem, że też takie proste, że przez te wymazy pani po prostu czuje się bezpiecznie, funkcjonując i żyjąc.
No odpukać, no i jestem na nogach i kropka.
Mhm.
To jest bardzo ważne, a tu też jest bardzo ważne. Koszt jest spory, nikt nam tego nie zwraca, to powinien płacić za to. Państwo powinno płacić za to, za bezpieczeństwo ludzi, za to, żeby byli wydajni, za to, żeby pracowali, a jakoś nikomu na tym specjalnie nie zależy.
Mhm. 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 I teraz myślę sobie o Magdzie Gessler, cały czas zostając w kontekście bezpieczeństwa wymazów i COVID-u, że dla pani to musi być absolutnie ważne też z bardzo prostego powodu, z takiego, że pani po prostu też bardzo często podróżuje pomiędzy różnymi krajami. Wiadomo, Toronto, Kanada, bo tam jest pan Waldemar, ale no, będąc tak osobą często na lotnisku, no po prostu trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo i zdrowie, bo wtedy po prostu zachwiane zostałoby jakby pani życie to, do czego jest pani przyzwyczajona, czyli właśnie do tego częstego latania.
No, o to dbamy i są sposoby na to, żeby podróżować bezpiecznie. To nie jest tanie, ale używam tego sposobu, żeby no, mieć spokój, tak? No i oczywiście maska w samolocie konieczna.
Mhm. Mhm.
To jest
A jak to wyglądało na Sri Lance teraz, gdzie pani była?
Na Sri Lankę leciałam lotem.
Mhm.
I to był jeden z pierwszych lotów na Sri Lankę i powiem szczerze, że no wszyscy mieli maski, a na Sri Lance też się nosi maski.
Mhm.
Ale byłam w obiekcie, w którym było bardzo niewielu gości. Kiedy zobaczyłam, że zaczyna się zagęszczać przed Sylwestrem, wyparowałam w góry na pola herbaty do takiego hotelu, który miał tylko 5 pokoi i ogromną przestrzeń wokół, była to willa stara.
Mhm.
No i tam było bardzo bezpiecznie, bo też byli ludzie wymazani i te wszystkie podróże łodziami po jeziorze, między górami były fenomenalne, ponieważ no, nikogo wokół nas nie było poza załogą, która była bezpieczna.
Mhm.
Także ja szukam naprawdę już w tej chwili właśnie nie takich miejsc, jak myślę sobie, że mam lecieć przez Istambuł, to nie polecę.